Ja z żywiołakiem cholesterolu się często zdradzaliśmy. To taki otwarty związek mimo wszystko jest. Wydaje mi się, że teraz będzie Meet at Rift w Łodzi, to znowu do siebie wrócimy na miesiąc i tak w kółko się będzie kręcić nasza znajomość. Do imprezy od imprezy.
Wyzywamy się. Cały czas po siebie ciśniemy, najbardziej po Nero. Atmosfera mimo wszystko i tak jest pozytywna i chce nam się dalej ze sobą grać w grę. Jakby dzięki temu, że się wyzywamy, to jest śmiesznie.
Zawsze tak jest, że jak się przychodzi do nowej drużyny, to nikt nie wie, jak się dokładnie zachowywać, na co sobie można pozwolić. Jak ja pokazałem, że mogę Anyone'a wyzywać cały czas, no na przykład Coxtro się od razu dołączył, Maciek czasami czymś rzuci w jego stronę, byleby wyzywać Anyone'a i tyle.
No, ale też mamy dobre ku temu powody. Przykładowo, jak nie idzie na scrimach, kończy się gierka, to Nero mówi tak: ej, bo wiecie, bo ja mało cukru ostatnio spożywam, nie? No i weź tu się nie śmiej potem z takiego chłopa, no. <laughs> Mamonoza mu się odpala, no co?
Z Inside Joke'ów mamy tego, Liwka i jego mikrofon. Go nie słychać. My gramy 4v5 gierki wszystkie. Bo mu się wyłączy mikrofon, bo mu nie działa mikrofon, bo ma mikrofon ulepiony z głów. Byleby go nie było słychać po prostu. Ale on się zarzeka, że go słychać, wszystko idealnie, wszystko działa perfekcyjnie.
Się nie zarzeka tego, że go słychać, tylko kończymy grę na scrimie i ktoś powie: kurde, Liwek musi się więcej odzywać. A on mówi: halo, słychać mnie? No teraz słychać. No nawet przed chwilą mówiłem, no. W sumie jako jedyny, jak szukaliśmy bota, to mówiłem: bierz Hurona bez tryoutów, bierz Hurona no matter what. Jak się zgodzi, to po prostu go bierz od razu. Huron już jak grał AD carry, to on dużo shotcallował zawsze, pamiętam. Jak zaczął grać supporta, to ten shotcalling po prostu mu bardziej jeszcze służy, tym bardziej mu służy. Fajny kolega do prowadzenia gierki. Ja myślę, że Huron jest lepszy niż nie jeden support w Rift Legends aktualnie, serio. Ale to jeszcze niedawno zrapsopował, przepraszam bardzo. Troszeczkę więcej grania, troszeczkę więcej czasu i myślę, że topka na spokojnie.
Zawsze mnie denerwowało na przykład w moich supportach to, że oni zbyt często nie lubią się bić albo wchodzić, engage'ować ogólnie. I ja jestem tego przeciwieństwem. Mi się wydaje, że czasami nawet zbyt dużo wchodzę. To jest o wiele ciekawsze po prostu niż stanie z tyłu i klikanie prawego przycisku myszy. I dosłownie, no jeśli AD carry jest nudny, przypominam, AD carry służy tylko temu, żeby klikać w prawy przycisk myszy i zadawać obrażenia. Dżungler przez 20 minut gra sobie w WoWa. Albo w Metina, tego, Wilka Alfa bije. Wielki, zły, szary wilk alfa. I tłuczesz go przez 20 minut. To jest choroba. Top lane to jest jeszcze większa choroba. Nic, dosłownie nic, tam już nawet nie ma tego, Metina. Tam sobie po prostu stoisz. Tylko słyszysz, o, wiem, piknąć Siona na R3 i się swapować w trzeciej minucie, koniec. Twoja użyteczność się skończyła w tej grze.
No i powiedzieć, czy enemy top ma TPK co najwyżej raz na jakiś czas.
Opcjonalne dopiero jest.
Opcja, <laughs> ta, to jest opcjonalne, no tak.
Mid jest spoko, ale mi się na razie podoba tam, gdzie jestem.
Ta gitarka. Poznałem dziewczynę w klubie, umówiłem się z nią, dała mi gitarę, zerwała kontakt, gitara została. Tak w skrócie. Ale nigdy się nie potrafiłem do niej zabrać. Zabrałem się i szybko się poddałem. I już do niej nie wróciłem. A nawet szczerze, ja zawsze zapominam, że ona tu leży. Ona tak po prostu leży już od 2 lat tutaj. Na początku stała tam gdzieś w rogu w pokoju. Chciałem wrócić, żeby próbować na niej grać. I dlatego ją specjalnie postawiłem w tym miejscu, żeby była pod ręką. I tak się troszeczkę zmusić do tego. Ni chuj dotknąłem jej ani razu, nie? Od tego momentu, jak ją tutaj postawiłem. Ogólnie plan był taki, że sobie zapuszczam włosy, farbuję na czarno, kupuję sobie takie kolczyki czerwone i jestem Jonem, ale do tego jeszcze muszę sobie klaty wyrobić i wtedy mogę powiedzieć, że jestem Jonem, no. A aktualnie to na Fury co najwyżej.
Bo jesteś psem? Pewnie byłbym dżinem, bo jestem na bani, to jestem przekonany, że ja nie jestem zdrowy. Lubię z jakiegoś powodu cyfrę 7. Wiem, że to nie jest czwórka, ale z jakiegoś powodu lubię siódemkę. Więc też jakieś podobieństwo. Więc już mamy dwa. Są we mnie dwa wilki. Jednego drugiego po... A, no i to jak się zachowuję w internecie, nie jestem taki jak jestem na żywo, więc noszę w pewnym sensie maskę. To jest trzecie podobieństwo, więcej nie znajdę. Albo mi się nie chce znajdywać. Teraz już mniej spamuję, bo na razie nie jest rodzinka tak jak na żylecie.
Na razie tylko Nero się chwali rzeczami, które nikogo nie interesują.
To prawda, Nero coś pisze na czacie i nikt nie odpisuje. <laughs>
Tak, i każdy ma go w pompie. <laughs>
Ale gify są przygotowane na okazję. Tygrys jest legendarny już. O, mam tygrysa, patrz. Tam jest taka czarna kreska, nie wiadomo dlaczego.
Dobra. A też najwięcej tych gifów mam z tego waszego miwedronowego Discorda właśnie.
Tam nie ma zdrowych ludzi, naprawdę.
Ja miałem teraz sporą rozkminkę na ten temat. Nawróciłem od rodziców, bo sobie znalazłem pracę. Udzielam korepetycji z angielskiego online. Niby nie chciałem iść w tym kierunku, chciałem zawsze tego unikać, ale troszeczkę mnie życie aktualnie zmusiło do tego. Dla mnie bardziej opłacalna praca. Na razie to chcę sobie skończyć split, chcę sobie skończyć licencjat. Na razie to żyć i poznawać siebie, nie? I to z czasem się okaże, co będę chciał robić. Na razie nie mam zielonego pojęcia.
Ja raczej podobnie. Zazwyczaj robię to na samą ochotę teraz albo za miesiąc i na tym się kończą moje plany. Przed chwilą skończyłem licencjat z filologii hiszpańskiej, więc jest to jakieś tam zabezpieczenie na przyszłość. No coś tam mogę ewentualnie przyknurzyć w tym temacie, ale nie planuję jakichś wielkich zmian po graniu. Mi się podoba, gdzie jest i tak długo jak mogę to robić, to nie zastanawiam się, co będzie dalej.